Pokémon. Pokéball raczej. Znalazłem Moonstone.
Nie.
O! Księżycowy kamień.
Ciekawe, że nie elektryczny.
Dlaczego? A no w sumie...
<laughs> Dlaczego?
Na, na Raichu. A tak ten później awansował Pikachu.
Czemu?
Bo jednak czuję tak bardziej związkę taką, że kocham tego Pikachu.
To se kochaj.
Ciekawe...
Ożeń się ze mną.
O, critical hit, ale to nie jest bardzo efektywne. Wiesz, co mnie zastanawia? Czy jak ktoś kocha Pokemony, to jaka to jest choroba?
Uzależnienie od bajki?
Ale nie, pod względem, że jak ktoś kocha e, zwierzęta, to jest zoofilem. Jak ktoś kocha drzewa, to jest e, dendrofilem.
Mhm. No i co?
O to mi chodzi.
Mhm.
Ciekawe, jak to jest, jak ktoś kocha Pokemony.
A są Pokemony na świecie?
Ale nie, to, to, bo to różnie bywa, ty wiesz o tym.
<laughs>
Jak ktoś trochę użyje dużo tego prochów, to są Pokemony na świecie.
Na pewno.
O Boże, nie, nie, nie. S, e, Spearow, chodź na e, czyli że ty, Wojtek.
Użyję za dużo prochów.
Dobra, tu, tu, tu jest, tu jest ten, a nie, tam u góry był chyba jakiś Pokeball, tak. Zubat. Quick, quick atakami go zniszczę. O, są skamieliny jeszcze.
Z Kamilin. Ta, ta, ta.
<laughs> No. Wojtek, czemu twój braciarz nie ogląda Disney X D w tle? Skamieliny. Ta ta ta. Skamieliny. Ta ta ta.
Dzięki, Adam, że wyczyściłeś drogę do tego Pokeballa.
Ależ proszę. Dzięki, zostawiłeś mi tego Pokeballa. Revive'a mam.
Yo. Mam z nim walczyć, czy nie?
No tak. Jakie ma Pokemony?
Czekaj, zaraz ci powiem, gadam z nim. No, wywaliło mi kompa, sądzę.
Kurczę. To włącz go. Nie, ja się nie rozłączaj.
Już włączam, czekaj, Ratata pierwszy.
Ratata?
Tak.
Ale na serio?
Tak.
Który level?
Trzynasty.
O Boże, to nie.
Ole mi wolno!
To jednak samego Wojtka zostawię. O Boże, ja akurat y, y, ten, y, jakiś koleś, ten y, Paras mi zaatakował.
Jakiś koleś, Paras.
Ucieka. Nie wiem, czy Parasa już mam, nawet nie chcę mi się sprawdzić. A sobie w Pokédexie mogę sprawdzić.
Masz, masz Paras.
Mówiłem, że go łapię?
Tak.
Ja nie ufam. Nie, nie mam go.
Nie?
Nie mam.
Idź P J-em na tego, tego ziomka.
Wziąłem P J'a. Bo, bo ty masz Max Health'a jako jedyny oraz jeszcze ten. E, Nigorat, czy jakoś tam miał. Nygarat. Quick ataku.
Drugi Pokémon to jest sam, ten taki ziemny.
O Boże.
Ten, ten, na niego też, na niego też powietrznego weź.
Wiem.
Po nazwie Sand coś tam, to już mogę wiele zrozumieć.
Nie.
Sand.
Jestem debilem.
Mhm.
Prawie trzy godziny nagrywania pod rząd.
Antyno Life'ie.
Rekord.
Wejdę na plemiona przy okazji.
A no właśnie, chciałem ci powiedzieć, że osiemdziesiąty serwer otwierają. Czy zaczynamy?
Nie.
Czemu?
Nie chce mi się już od nowa zaczynać.
Ale wtedy będziesz mógł wojska sobie robić, a nie tak jak... I mur będziesz mógł sobie robić.
<laughs> Teraz mi wrzucili się na tą. No te, no to właśnie tam. No, nie pamiętam, jak to się nazywało. Na koszary i to tam nie budujesz te rzeczy.
<laughs> Ratusz.
Ja otóż nie.
Tak, zaczynamy? Będziemy obok siebie.
Nie wiem. Nie chcę mi się.
Dobra, Sanchi już zjechałem. dwieście pięćdziesiąt osiem expa. Boże, jeszcze jakieś, nie wiem, e, dwie piąte expa i mam e, ewo- ewolucję.
Na tym, na tym latającym?
Tak, na samym Wojtku. A ty jeszcze z nim walczysz.
Tak, bo, bo cały czas mi unikał.
I Zubat.
Dobra, zniszczyłem.
Dlaczego ty masz cały czas full hapsów?
Na czym?
Na samym Wojtku?
Bo jest zbyt O P. No nie, zaatakowało mnie coś. Zubat, dobra. O nie, mi Pikachu nie ma H P. Mogę użyć podczas pojedynku Potiona?
Tak, akurat podczas tego pojedynku. No bo możesz uciekać oczywiście z bitwy.
Ja wolę już ten, wiesz, exp. Exp. Idealnie, bo mi Pikachu jak go zaraz zabije, to będzie miał już jedenasty poziom.
A mój Pikachu ma dwunasty.
A, no i co? No ty miałeś wcześniej go.
Ja mogę mieć trzy Pikachu. Ale ktoś mi nie chciał Pokebola pożyczyć.
Nie da się.
To trzeba zgłosić PokeMMO za Unskilled Noob.
O, nauczyłem się nowy atak na Pikachu.
O, jest Paras. Teraz go łapie, Quick ataki go łapie.
Zaraz, albo tej jeszcze użyję.
Kolejny. Może.
Nie! Krytyka walnęło! Ja pierdolę. Ale słaby Wojtek grew to osiemnasty level.
Mocny jest...
What? Słaby Wojtek is evolving!
<laughs> Mocny jest ten quit... Coś tam? <laughs> Mam już takiego od paru leveli.
Pidgeotto!
Mam już takiego od paru, od paru leveli.
Też że ekspię każdego, dbam o każdego, nie tak jak ty.
No, no w sumie rację, ja dbam obecnie chyba o trzy Pokemony teraz. Biję się tylko trzema Pokemonami.
To jak wyjdziemy i będziemy w Poké Center, to dasz mi tego Hoothoota.
Hot, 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 no. A ty co mi dasz?
No, Pidgeya jeżeli chcesz, bo tylko ja jego ci dam.
Nie masz nic fajnego, jakiegoś Nidorana?
A nie, ale nie, bo ja nie chcę, bo ja chcę dalej podwójne. Chyba że chcesz Geoduda.
Co to był?
Ale te, ten kamień z dwoma rączkami.
Mam. Mam nawet wyższy poziom.
Ale to chcesz czy nie?
Nie.
Bo tak to Pidgeya na trzecim dostaniesz.
No to nie wiem, to dam ci za free tego, ewentualnie kiedyś mi coś tam dasz fajnego.
A w, a w sumie złapię tego Geoduda. Zaraz, który mój ma level? Nie mogę sprawdzić w sumie. E, po, zaraz, Pokédex. Czy tak będzie można sprawdzić? Monkey Geodude. Moves base stats. Ej!
No.
Ale zarąbiste!
To.
Jak wchodzisz w tego? E, w
Po Pokédexa?
Pokédex, e, wchodzisz w Pokemona, to masz pokazane, jakie ataki na którym levelu dostaniesz.
Mhm. Mhm. Tak? Aha, no tak, no, no tak, tak.
Tak, i, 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 i czego możesz się na nim nauczyć.
No, no.
Dodatkowego. Ale zajebiste, ja, ja się tym jara, Wojtek.
Nie wiedziałeś?
Zajebista gra, ja w nią gram. Nie, Wojtek, pierdolisz tego, Lola.
I tak mieliśmy iść na Lola potem jaskini.
A, dobra, tylko, tylko Hoothootem się wymienimy później.
Mhm, dobra.
Nie, zwiększył sobie defa. To jeszcze raz go squeak, squeak ataku walnę.
Adam, Adam, chciałem powiedzieć, że na koniec odcinka zrobimy fighta jeden na jeden, nie? Ale tak myślę, ale którego odcinka to będzie?
<laughs> Dobra, jeszcze jeden quick attack. It's not very effective, ale ma żółte hapsy, to będzie go łatwiej o wiele złapać. Back. Pokeball. O, ja mam chyba ósmy level Geoduda.
O, Pidgeot mi się nauczył spelka.
Łapię sobie dziewiąty. Ja poza odcinkiem przesortuję wszystkie Pokemony, którymi chcę grać i popatrzę, na jakich e, levelach mają ten e, mm, ciosy.
Szkoda, że Pokémon może mieć tylko cztery, a ten spada.
No szkoda. E, to jest aspekt taktyczny. Walony Zubat. Uuu, prawie go zjechałem. I zwykłym takelem go zaatakuję teraz, by quick ataku nie tracić. O, zespół, zespół R.
O, udało się.
Walczysz?
Już go, już go, już go rozwaliłem.
A jakie miał Pokemony?
Mm. Czekaj. Chyba ostatni był Zubat. Nie jestem pewny.
Szkoda, że szybciej nie powiedziałeś, bo bym się przygotował na tą walkę.
Znaczy ostatni, nie.
Ratata pierwszy. To go z Gasta walnę.
Proszę, zabij go na hita, zabij go na hita. Proszę, super efektywne. Jeszcze critical. No nie będzie criticala. Fuck. A Zubat nie może się ruszać.
Jeżeli nie... Kurczę, użył quick ataku. Właśnie nie chciałem, żeby był za nami quick ataku. Ale padł on.
O! Nie.
Zdobyłem sto pięćdziesiąt siedem expa i Zubat. A Zubata to quick ataki tylko.
A, bo pójdę. Da dawno nie walczyłem moim Charmanderem. Znaczy no tym czymś. Zaraz to się...
Charmeleon!
Charmeleonem. Czy tu... Kurde.
Teraz ten... A teraz sam wezmę Charmeleona na dzień dobry. Hey, stop! I found these fossils, there are above mine.
Kogo ma pierwszego? Jaki Pokémon pierwszy jest?
Grimer.
Jaki to jest typ?
To, to ten, to, to był ten śmietnik, pamiętasz? Pokémon śmietnik. Ten co aż miał i on tak pożerał wszystko. Tylko nie mam pojęcia co to było, zaraz zobaczę.
Hmm.
Gr- tak, Grimer.
Ten glut taki.
Grimer to był
Za późno już walczy.
e, trujący. A na trutkę jest dobry Pokon Ziemia Psycho. Nic stali, nic coś śmieszny damage, trucizna, kamień duch. Nic nie mam praktycznie z tego, którego blokuje. Z Embera go walnę.
Bo, te, <laughs> ja idealnie w tym samym momencie Embera nacisnąłem. O, ładny damage poszedł.
Został, został podpalony przy okazji.
U, u mnie nie, ale prawie całe H P mu zjechałem.
I teraz Metaclawa go walnę.
Nie, ja znowu Embera walę.
O Boże, nie!
Dobra, wygrałem.
Ej, zwiększyłem sobie ten e, damage ataku. Dziwne. Metal Clawem zwiększyłem.
Wiesz co jest następne?
Co?
Koffing.
Koffing.
osiemnasty level na ogień z dupy. Który masz na Charmeleonie?
Mm, dwudziesty.
Jaki Koffing? Voltorb!
Co? Ja mam Koffinga.
Ja mam Voltorba.
Czekaj, teraz już pokonałem Koffinga. Kolejny. Tak, Voltorb jest kolejny. Widocznie to jest losowe, nie?
Voltorb zjechany, dwieście sześćdziesiąt cztery expa, dosyć dużo się dostaje za tego.
Bo to są te trenerzy.
O, ale na, nagle sobie jakoś polepszyłeś. Nie, spoizonował mi! Dobra, zjechałem Koffinga. Nie mogę się doczekać walki z Misty.
Z kim?
Z Misty, a ty nie baw się tak tym mikrofonem.
Czemu?
Bo cię wkurzę. W, w...
Zaraz idę, idę zapalić światło sobie.
Dobra.
Jestem.
Wojtek, weź skamielinę po lewej. Bo ja wziąłem po prawej.
A co mi... Co to daje?
Nie, nie wiem, nawet nie sprawdzałem. Wcześniej sprawdzałem i wcześniej wziąłem po prawej. I teraz to wziąłem po prawej.
I a co to daje?
Co z kamieliny? Później możesz się tam odskamienilić i będziesz miał Pokemona z tego.
Mhm. Ej, to ty wziąłeś po prawej czy po lewej?
Ja po prawej, ty weź po lewej. Znalazłem antidotum.
Na dwudziesty pierwszy level tego.
A ja wychodzę z jaskini, wyszedłem. A wiesz, co jest najgłupsze tu teraz?
Co?
Że jak pójdziesz gdzieś dalej, to już nie wrócisz. To jest jedyne miejsce, gdzie możesz zawrócić.